Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Dziś jest środa, jest pogoda, a ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz sezon w pełni i roboty jest co niemiara. Dlatego dzisiejszy odcinek będzie takim odcinkiem vlogiem. Po prostu nagram to, co dzisiaj zamierzam zrobić. To, co uda mi się nagrać, to nagram. Mamy sezon wakacyjny. Wielu z Was spędza wakacje czy też urlopy nad morzem, w górach, nad, nad jeziorami, a Kazik siedzi w domu. Ja też miałem wyjechać i to właśnie już jutro w moją planowaną od bardzo długiego czasu podróż motocyklową do Rumunii, ale niestety z przyczyn, jak to się mówi, niezależnych ode mnie, z przyczyn losowych, moja wyprawa musiała zostać odwołana. Być może niektórzy z Was również zastanawiają się, dlaczego w ostatnich dniach odcinki nie są publikowane w normalnym trybie, czyli trzy razy w tygodniu. A więc po pierwsze, a więc po pierwsze mamy sezon wakacyjny. Czy możesz się uciszyć? Mamy sezon wakacyjny. Ja też potrzebuję troszkę odpoczynku, więc jak już o tym wspominałem, niewykluczone, że odcinki właśnie będą się pokazywały troszkę mniej regularnie. A po drugie, w ostatnich tygodniach, właściwie w tym miesiącu, ten lipiec, ten miesiąc lipiec jest dla mnie bardzo niedobry. Miałem w szpitalu córkę. Córka już na szczęście ze szpitala wyszła. Teraz w szpitalu jest ojciec. Niestety w stanie, można powiedzieć, krytycznym, więc tym bardziej możecie się domyślać, jak wygląda mój humor i moje nastawienie do życia, do pracy, w ogóle do czegokolwiek. Masz, masz i zamknij ten dziób.
Przyjechała pasza. Wielu z was pyta mnie, jakiej paszy używam, albo wielu z was pyta mnie, co takiego robię, że moje kury ciągle kwoczą, bo ciągle mam jakieś kwoki. Ja wam tego nie pokazuję na odcinkach, bo nie chcę pokazywać wiecznie tego samego, ale cały czas są kwoki. Odkwaczam i jak uda mi się odkwoczyć jedną, to od razu zaczyna kwoczyć inna. I tak w kółko Macieju się to kręci. Wczoraj zakwoczyła kolejna. Tak więc na odkwaczaniu aktualnie mam dwie kury. No i co takiego robię? Co takiego robię, że te kury u mnie tak kwoczą? Ano nic. Nic takiego szczególnego nie robię. Karmię, po prostu staram się karmić moje kury w odpowiedni i zbilansowany sposób. Pytacie, jakiej karmy dla, dla kur używam, więc w tej chwili karmą, którą rekomenduję, jest kokoszka babuni, dostępna na chociażby na stronie skrzydlate kropka p l. Nie wiem, czy próbowaliście, jeśli nie próbowaliście, to spróbujcie, bo jak już wielokrotnie mówiłem i wielokrotnie wspominałem, gdzie ja dałem nóż, tutaj, to ta pasza podoba mi się z tego względu, że nie ma tutaj zmielonego pyłu, nie ma tutaj drobnych frakcji, tylko jest ziarno i to naprawdę rozmaite. Jest słonecznik, jest... Już nawet zapomniałem, co tutaj jest, zaraz przeczytamy. Gdzie tutaj jest skład podany? A może nie ma? Ja bez okularów. Tu powinien być, o! No tak. Ale niestety nie przeczytam tego chyba. Spróbujmy. Witaminy, minerały, skład. Kukurydza. Kukurydza żółta, grubo gresowana pszenica, ekstra. Co tu jeszcze mamy? Śruta jakaś tam. Nie, nie jestem w stanie tego przeczytać bez okularów, natomiast skład tej paszy Mówi sam przez siebie działanie tej paszy. Kury są szczęśliwe, zadowolone, a świadczy o tym właśnie ich podejście do kwoczenia. Kiedy kwoka, kiedy kura nie jest zdrowa, to się nie kwapi do tego, aby zostać mamą. Musi być dobrze odżywiona i wtedy wam zakwoczy, tak jak i u mnie. Także polecam tą paszę. Dodatkowo na stronie skrzydlate kropka p l jest specjalny ustawiony rabat dla widzów Kurnika Kazika. Można sobie skorzystać i kupić tą paszę w troszkę jeszcze lepszej cenie po wpisaniu odpowiedniego kodu rabatowego. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeśli ktoś będzie chciał sobie zrobić zakupy na wspomnianej stronie, to mam nadzieję, że sobie poradzi, bo nie ma tutaj nic skomplikowanego. Tak, skrzydlate kropka p l. Spichlerze uzupełnione w ostatniej chwili, bo już były... Czegóż ona się tak drze? Czegóż ona się tak drze? Już były puste. Czego się tak drzesz? Daj dożyć starości Kazikowi, a nie. Po prostu... Tak, ostatnio przechodziły nawałnice. Przechodziły burze tutaj nad kurnikami. Zresztą, sami zobaczcie. No nareszcie, nareszcie zaczynają dojrzewać pomidory, bo już myślałem, że to nigdy się nie stanie. No tak jakoś szybko w tym roku wyrosły, ładnie, szybko, wysoko, dorodnie, ale bardzo długo owoce były zielone, więc na szczęście już dojrzewają. Ja muszę skosić dzisiaj całą trawę. Ogródek musi być piękny, ładny i zadbany, ponieważ jutro przyjeżdża do mnie córeczka, córeczka tatusia, więc ogródeczek musi być przygotowany. Miejsce do odpoczynku, tutaj trawka wykoszona, przygotowane leżaczki. Tak, dzisiaj muszę to wszystko ogarnąć, a więc wsiadam na moje czerwone Ferrari i zabieram się do koszenia tego trawnika. No dobrze, moi drodzy, trawa skoszona. Można powiedzieć, że ogródek ogarnięty. Naprawdę z tą trawą jest sporo pracy. Ja czasami nazywam się sam siebie niewolnikiem trawnika, dlatego że muszę skosić ten trawnik minimum, powtarzam, minimum raz w tygodniu, bo w przeciwnym wypadku robi się tutaj po prostu łąka. Ale nic, jakoś póki co jeszcze zdrowia i sił wystarcza, więc daję radę. Teraz zobaczę jeszcze, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o jajka w dniu dzisiejszym. Więc zbiorę jajka, wyciągnę z gniazd. Zobaczymy, ile tych jajek dzisiaj będzie. Stasiu siedzi sobie na ławce, schnie tutaj, schnie, bo biedaczek zmógł dość mocno podczas ostatniej ulewy. Zobaczmy. O! Tutaj jest jedno. A co wy tak za mną łazicie? Nic dla was nie mam. Już dostałyście dzisiaj. Tutaj jest jedno. O! Tutaj jest kolejne. To jest plastikowe dla zachęty. Zobaczmy dalej. Tutaj też mam po jednym. Więc na razie cztery. O, proszę bardzo. Jak ładnie. Tutaj są po dwa. Ależ wielkie są te jaja od niosek. Zobaczcie. W porównaniu z jajkami od kochina jest różnica, prawda? No dobra. O, tutaj również. No, jedna wytłoczka, widzę, że będzie za mało. Bo o, pyk. Już mam jedenaście, a jeszcze został jeden kurnik. Tam są dwa gniazda. O, no i też. Proszę bardzo, bardzo ładnie. Za chwilę wam pokażę w świetle, bo tutaj mało widać. Jest ciemno po prostu w tym kurniku. Tak, dzisiaj czternaście. czternaście, no to taki, powiedziałbym, standardowy wynik, jak na jeden dzień.
Cieszy mnie fakt, że wszystkie cztery nioski znowu wyciągają wnioski i się niosą, bo przez jakiś czas, pamiętacie, że tam jedna nioska była chora i przez jakiś czas się nie niosła. A skoro są cztery jaja od czterech niosek, no to bardzo ładnie, czyli u niosek nieśność sto procent. Yy, tak, moi drodzy, zobaczmy jeszcze, co też tam słychać u pana mecenasa. Kto jest V I P-em i promotorem dzisiejszego odcinka? Są nimi państwo Juszkowscy oraz Estremo. Serdecznie wam, moi drodzy, dziękuję za wsparcie. Dziękuję wam za oglądanie. I dla was za chwilę będzie klaskanie. Estremo, tobie również serdecznie dziękuję. Powtórzę raz jeszcze, państwo Juszkowscy, Estremo, to właśnie wy jesteście sponsorami dzisiejszego odcinka. Yy, tak, to właśnie między innymi dzięki takim osobom jak wy, kurki w kurniku Kazika mogą odżywiać się taką wspaniałą mieszanką paszową, którą można zakupić na skrzydlate kropka p l. Yy, tak, dziś jest środa, jest pogoda, ale ja się już z wami chyba pomału będę żegnał. Jeszcze muszę ogarnąć chatę wewnątrz, no ale to już przecież tego nie będę nagrywał, więc serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie, wszystkich widzów ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik, teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. A na koniec... A co ty, sroczko, tam do gniazda wchodziłaś? Jeszcze będzie dzisiaj jajko? A na koniec środowy bonusik.